Kochani, chcę wam przeczytać wiersz. Wiersz, którym żegnam przyjaciela po piórze Tadeusza Grelę. Piotr Szkudlarek. Do zobaczenia, Tadzik. Człowiek krnąbrny, lecz wrażliwy, zagubiony w własnym świecie. Nad kufelkiem często siadał, myśląc, co mu los przyniesie. Wtedy w myślach się rodziły często niebanalne strofy, które godne były wielu przyznawanych laurów złotych. Wiem, że życie cię złamało, powiedziałeś mi to szczerze. Sam bywałem na zakrętach, więc ci, przyjacielu, wierzę. Nowych wierszy nie przeczytam, pokonała cię choroba, lecz w pamięci setki rozmów będę zawsze, bracie, chował. Został profil na portalach, słowa w wersy ułożone i myślę, że już twego głosu nie usłyszę w telefonie.